Na ekranie pojawia się plansza z napisem Flesz Lidera. Na środku animowane romby w kolorach czarnym, żółtym i różowym. Muzyka w filmie pochodzi z serwisu bensound kropka com. Michał Kądziołka, wicedyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie, zaprasza do oglądania kolejnego odcinka Flesza Lidera. W tle szara ścianka z logotypem Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie oraz logotypem Małopolski.
Szanowni Państwo, nasza współpraca z lokalnymi liderami trwa już ponad sześć lat. Jesteśmy niezmiernie wdzięczni za Państwa aktywność i propagowanie uczenia się przez całe życie wśród mieszkańców Małopolski. W gronie lokalnych liderów mamy nie tylko sołtysów, członków kół gospodyń wiejskich czy fundacji stowarzyszeń, ale także strażaków z Ochotniczych Straży Pożarnych. Jak rozwijać się mimo braku czasu i wielu obowiązków zawodowych? Jak się zmotywować, żeby zainwestować w siebie? Zapraszam na trzynasty odcinek Flesza Lidera, poświęcony liderom, strażakom.
Dominik Dunajczan, strażak ochotnik z Niedzicy, opowiada o swojej pracy i szkoleniach. W tle wóz strażacki z widocznym napisem Ochotnicza Straż Pożarna w Niedzicy na Spiszu. W trakcie wypowiedzi pojawiają się ujęcia z wozem strażackim i panem Dunajczanem za kierownicą.
Pracując na co dzień jako kierowca karetki, ratownik wodny, ratownik narciarski, łączę pracę zawodową z O S P. Zdobyte umiejętności zarówno w pracy, jak i w remizie można wykorzystać podczas działań ratowniczo-gaśniczych. Udało mi się zdobyć prawo jazdy kategorii C i dzięki temu jestem rezerwowym kierowcą w Ochotniczej Straży Pożarnej w Niedzicy. Fajną sprawą jest możliwość spotkania z doradcą zawodowym, który pomaga zdecydować się na wybrany kurs przydatny w życiu zawodowym. Największą motywacją do zdobywania nowych umiejętności czy nowej wiedzy jest przede wszystkim możliwość efektywniejszej pomocy osobom potrzebującym w zdarzeniach zarówno przy wyjazdach z O S P, jak i w pracy zawodowej.
Katarzyna Lis, pracownik Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie, zapowiada kolejną wypowiedź w filmie. W tle szara ścianka z logotypem Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie oraz logotypem Małopolski.
Strażacy ochotnicy to grupa osób, która chętnie korzysta z naszej oferty, zarówno z doradztwa, dofinansowań do kursów i szkoleń, na przykład językowych, prawa jazdy, jak i spotkań, które organizujemy. O tym, dlaczego jest to szczególnie cenne, opowie Robert Cieśla, komendant Państwowej Straży Pożarnej w Bochni.
Robert Cieśla, komendant Powiatowej Straży Pożarnej w Bochni, mówi o szkoleniach dla strażaków ochotników organizowanych przez Państwową Straż Pożarną. W tle biało-czerwony baner z napisem Państwowa Straż Pożarna, Komenda Powiatowa P S P w Bochni. W trakcie wypowiedzi pojawiają się ujęcia budynku straży w Bochni, wozów strażackich wyjeżdżających na akcje oraz strażaków w trakcie pracy.
Druhowie Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu powiatu bocheńskiego chętnie biorą udział w różnego rodzaju szkoleniach organizowanych przez Komendę Powiatową Państwowej Straży Pożarnej w Bochni. Jednak często zapotrzebowanie na szkolenia przerastało możliwości naszej komendy. Sytuację o szkoleniach druhów Ochotniczych Straży Pożarnych poprawiła ostatnio wprowadzona ustawa o Ochotniczych Strażach Pożarnych. Dodatkowo druhowie O S P mogą korzystać z pomocy innych organizacji, w tym między innymi Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie. Dzięki temu mogli zrobić między innymi prawo jazdy kategorii C, C plus E, kursy z termomotorzystów. Rozwój strażaków ochotników jest bardzo ważny ze względu na coraz większy zakres obowiązków nałożonych na jednostki Państwowej Straży Pożarnej i Ochotniczych Straży Pożarnych, na nowe zagrożenia i wyzwania, które stawia przed nami świat. Warto tutaj podkreślić, że współpraca pomiędzy Państwową Strażą Pożarną i Ochotniczą Strażą Pożarną jest bardzo ważna, ze względu na to, że działania ratownicze-gaśnicze prowadzone są wspólnie przez obie formacje. Ochotnicza Straż Pożarna stanowi nieocenione wsparcie Państwowej Straży Pożarnej. Jest to szczególnie ważne przy takich działaniach jak na przykład poszukiwania osób, klęski żywiołowe, w tym powodzie oraz sytuacje kryzysowe, między innymi pandemia COVID czy obecnie wojna w Ukrainie, gdzie wiedza druhów i ich znajomość terenu jest niezwykle istotna. Współpraca Państwowej Straży Pożarnej z Ochotniczą Strażą Pożarną ma duży wpływ na rozwój strażaków ochotników. Nowoczesne szkolenie druhów O S P to przede wszystkim system wideokonferencji, ale również druhowie korzystają z różnych specjalistycznych kursów organizowanych między innymi przez Wojewódzki Urząd Pracy, jak również przez Państwową Straż Pożarną.
Na ekranie pojawia się ponownie Michał Kądziołka, wicedyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie.
W dzisiejszym Fleszu Lidera to już wszystko. Szanowni Państwo, prosimy o udostępnianie tego odcinka lokalnym ochotniczym strażom pożarnym i zaproszenie strażaków do naszej grupy na Facebooku Inspiracje dla liderów lokalnych Małopolska. Oczywiście nieustannie zapraszamy wszystkich Państwa do współpracy również online. I do zobaczenia w następnych odcinkach Flesza Lidera.
Na ekranie pojawia się biała plansza z napisem Projekt współfinansowany przez Unię Europejską z Europejskiego Funduszu Społecznego. W górnej części ekranu znajdują się od lewej logotyp Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie oraz logotyp Małopolski. W dolnej części ekranu znajdują się od lewej logotyp Funduszy Europejskich Program Regionalny, flaga Rzeczpospolitej Polskiej, logotyp Małopolski oraz flaga Unii Europejskiej z dopiskiem Europejski Fundusz Społeczny.